Cześć, witam Was serdecznie na kanale Scrapkate, z tej strony Kasia. Nadal nie mam fanpage'a na Facebooku, także wszystkie informacje, nowości, wszystkie informacje na temat sklepu i nowych warsztatów, wszystkiego będą się póki co pojawiały na karcie społeczności to na YouTube, więc jeżeli nie subskrybujecie i nie macie wciśniętego dzwoneczka, proszę zróbcie to, bo wtedy będziecie dostawali te wszystkie posty, które się pojawiają. To jest na karcie społeczność, jak otworzycie kanał. No i oczywiście do tego filmy, będziecie mieli powiadomienia. Nie mam możliwości na razie komunikować się z Wami w ogóle przez fanpage, bo został on zablokowany z niewyjaśnionych dla mnie przyczyn. Ale wracając do, do dzisiejszego filmu. Słuchajcie, ja już nie pamiętam, kiedy robiłam prezentację jakiegoś projektu, który <laughs> sama dziś zrobiłam, bo zwykle to są projekty warsztatowe, które się nagrywa i później puszczam, albo to są projekty, które robimy razem na kanale. Ale dzisiaj, słuchajcie, kontynuowałam projekt, który zaczęliśmy sobie na naszym live'ie. Wrzucę Wam link w komentarzu i tutaj w informacji wrzucę Wam odnośnie do tego live'a. Tam zaczęliśmy robić tą bazę. To jest baza stworzona <clears throat> z papieru skrapowego z kolekcji Scrap and Me i z kolekcji U H K Gallery. I my zrobiliśmy sobie, słuchajcie, pierwszą stronę taką, ona tak wygląda. I ale oczywiście ja poleciałam później troszeczkę innym, innym, w inny troszeczkę sposób, ponieważ nie podklejałam już tej całości tutaj, która jest tutaj na podniesieniu, tylko resztę zrobiłam na płasko, bo stwierdziłam, że nie chcę dodatkowych, bo to się zaczęło robić, zobaczcie, to i tak jest takie w miarę puszyste. I stwierdziłam, że nie chcę tego robić, a w lewych kieszeniach chciałam zrobić właśnie miejsce na maty, które są jeszcze nieskończone. To są na razie miejsca, ja to tylko pokazuję i każda lewa strona ma takie miejsce. Z prawej tego nie robiłam, tylko z lewej, żeby też można było jakiś opis zrobić, bo generalnie myślałam, żeby zrobić te zdjęcia pionowe i poziome, ale potem stwierdziłam, że to jest tak mały album, tak mały projekt, że tutaj mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście zdjęć i po prostu wybieramy dwanaście zdjęć w pionie dla osoby, która tutaj dostanie, albo nasze. To jest taki, wiecie, tematyczny męski album, więc generalnie to raczej dla taty na dzień taty, czy dla dziadka na dzień dziadka, czy dla dziadka na urodziny, dla taty na urodziny, dla brata, wuja i tak dalej. Więc raczej tutaj bym po prostu do prostszego wypełnienia, bo wiemy, że my robimy piękne projekty, ale później ciężko z ich wypełnieniem. Także dla takiej prostej polityki, że tak powiem, wypełnieniowej później, polityka wypełnieniowa, to jest jakaś nowość znowu na rynku, moich, moim słownym, żeby to było po prostu zrobione dobrze, no to i łatwo, żeby było do uzupełnienia, to po prostu stwierdziłam, że będą tylko pionowe, konkretna ilość i, i, i jak to mówią, that's it. Dzisiaj Wam pokażę, jak skończyłam, jak robiłam dalej, zaprezentuję Wam i na kolejnym W kolejnym e, naszym live, znaczy nie w tym tygodniu, ale na przyszłym tygodniu skończymy sobie ten album, zrobimy sobie okładkę razem i być może tutaj wnętrze strony coś wykombinujemy, jeszcze zobaczymy. Sami zdecydujecie, czy będziemy to robić. Ale podgoniłam, dlatego że ta strona się powtarza po prostu przez wszystkie strony. I jakby stwierdziłam, że nie ma sensu większego robić to na live, bo ja Wam wszystko powiem, skąd się co wzięło i dlaczego. Więc na pierwszym stronie zrobiliśmy tutaj taga lekko podniesionego. Ja tu zdublowałam ten motor, zawiązałam sznureczek i napis, napis wzięłam z kolekcji. I teraz one, ktoś mógłby powiedzieć, że mm, kurczę, ciężko je wykorzystać, bo one są takie, wiecie, duże, nie? Że to takie, wiecie, kwadraty. Ale słuchajcie, ja to po prostu pocięłam i wydaje mi się, że to jest super pomysł na te napisy, na taki albumik. I teraz tak, tutaj mamy kolejną stronę. I tak jak mówiłam, te wszystkie są otwarte z lewej strony. I tutaj zrobiłam wszędzie, słuchajcie, są banerki. One są podniesione na e, trójwymiarze. I na to jest naklejona jakaś, e, jakiś element z kolekcji. I tu oczywiście jest podniesiony, znaczy jest podklejony kraftem, dlatego że jak będziemy tu wsuwać zdjęcie, czy e, wiecie, wklejać i w ogóle on jest taki wystający, to on mógłby się gnieść, więc on jest podklejony. Na tej stronie, tak jak widzicie, mamy Don't Worry i Be Happy, mamy to roz, roz, rozerwane, że tak powiem, rozerwane, bo to wygląda tak tutaj na tym naszym um, uchakowym projekcie papierów, więc ja sobie tutaj rozdzieliłam Don't Worry i tutaj akurat go nie pokleiłam, bo jest dość mały, nie podkleiłam go e, kraftem, ale w sumie nie wiem, czy nie powinnam, chociaż tak jak mówię, tutaj są też, jest taśma dość, dość tutaj, wiecie, jeden pasek do drugi, więc to się raczej będzie trzymało. Tutaj mamy znowu, mm, najpierw banerki przykleiłam, później przykleiłam znowu ten taguś i Be Happy już nakleiłam tutaj. I tu widzicie, jest taśma, ale to Y już nakleiłam na płasko i tu chyba też tak zrobię, tutaj na płasko nakleję, no bo to są bardzo delikatne elementy i one znowu będą się gniotły. To będzie tak, o, widzicie? I to się w końcu oderwie. Zwracajcie uwagę na takie, wiecie, te głupotki to się wydają. Czekajcie, bo szukam właśnie kleju. Używałam go, jak widać, bo mam w ręce nawet <laughs> zakrętkę, ale gdzieś mi się klej, bo ja teraz tutaj czyściłam biurko, gdzieś go pchnęłam pewnie i mi się gdzieś, o jest. Już to za, zapamięcie to zrobię z Wami. Zwracajcie uwagę na takie rzeczy, słuchajcie, dlatego że nie, łatw, nie, nie jest problemem, czy może jest, ale wiecie, jedno to jest zrobić projekt, który ładnie wygląda, a drugi projekt, który będzie użytkowy, a jednak pamiętajcie, że te albumy mają być oglądane, użytkowe. Więc tak jak widzicie, H i Y jest przyklejone, a tu jest na podniesieniu, wygląda to spoko. Tutaj użyłam takiej, takiego paska jakby mm, mm, skórzanego z takimi jetami, te mam od y, Scrap Boysów. Kolejna strona, tutaj mamy znowu miejsce, to będziemy sobie uzupełniać. I tutaj mamy, użyłam tutaj, to jest też z kolekcji ten pasek, wycięłam go i użyłam jakby na banerku podniesionym, podkleiłam tego byka, bo to taka, wiecie, siła męska. I tutaj już zostawiłam nic, nic nie zostawiłam, bo tutaj też z drugiej strony mam element.
Więc to się fajnie tutaj, e, tak powiem, ładnie prezentuje. Tutaj z kolei zdublowałam tego faceta, on też tutaj był pod spodem, tylko jego zdublowałam, bo akurat w kolekcji właśnie był ten sam rozmiar. A tutaj dałam tylko Believe i tutaj widzicie, znowu są dwa banerki. Tutaj fajnie ten papier też wygląda troszkę jak banerek, ale on już tu w oryginale jest. Znowu miejsce. Tym razem użyłam taśmy, ale granatowej, tamta była brązowa. I tutaj trampki i tu już widzicie, jak tu wszystko jest wystające, to raczej podklejamy tutaj na papierze. I banerek znowu podwójny, też przyklejony na tasiemce. A z tej strony Enjoy the Little Things i tutaj też jest rozdzielony, ups, rozdzielony ten napis, który normalnie był w całości. I tutaj znowu jest na podniesieniu tag, przewiązany znowu sznurkiem, ten sam element. I tutaj ten już, tego już nie podkleiłam, bo on jest dość mocno przylegający do tego całego banera pod spodem. Więc jakby nie trzeba go za bardzo, raczej tu się zobaczcie, nic nie powinno wydarzyć, bo jest dość sztywny, aż tutaj dotąd jest ten baner. Kolejna strona, You can and you will, czyli znowu przykleiłam tutaj, ponieważ to jest na płasko przyklejone, to też dałam tutaj um, podkład, żeby był widoczny, tutaj delikatnie to jest niepodklejone, żeby to zdjęcie do końca wyszło. I tutaj mamy znowu podklejony motor, on jest przyklejony tylko na dole, żeby tu można było wsunąć znowu zdjęcie i je wkleić. E, I znowu tutaj element podklejony i podniesiony, czyli ten chłopak tutaj, and you will, to już nakleiłam na niego. Wszystko jest potuszowane, tu oczywiście też jest otwarte. Kolejna strona to znowu baner, ale tym razem z prawej strony. I tutaj mamy duże auto przyklejone na kolejnym tagu i tutaj wejdzie zdjęcie. Te banerki też teoretycznie można było, słuchajcie, popodklejać, bo zobaczcie, one też tutaj te końcówki są e, tym, ale w sumie nawet tu nie pomyślałam, to one są dość dłuższe, więc długie, więc myślę, może, może nie będzie najgorzej. <laughs> Teraz, kochani, z tej strony znowu mamy tą, ten sam, e, tylko też w brązie. Tak jak widzicie, to jest papier tylko skrapowy, tu nie ma żadnej bazy, ale to zapraszam Was na live'a, tam o tym mówiliśmy. Tu podkleiłam też pod zdjęcie mm, sztangę i tutaj tego mężnego faceta. I też go nie podklejałam, bo on jest z kolei, wiecie, dość duży, jest taki obły, nie ma takich wystających, tak jak tu elementów, tylko jest raczej taki duży, ale też można byłoby go podkleić dla pewności. I oczywiście miejsce tutaj jest też na komentarz, jakby już zrobimy. I tutaj mamy mm, znowu napis trzyczęściowy. This is the beginning of anything you can, you, you want, czyli, czyli znowu tutaj podkleiłam od dołu, żeby można było to zdjęcie wsadzić. Tutaj na piance. E, tutaj mamy trójwymiar i tutaj pod tym tagiem i tu pod banerkami you want też dałam na z czarnym podkładem, bo tutaj by też tak wystawało i mogłoby się po, pognieść. I na ostatniej stronie nie mam już żadnego grafi-, żadnej grafiki, bo powiem Wam, że ja mam takie trochę zboczenie, <laughs> nie wiem dlaczego, ale jak robię ten taki projekt, to, to widzę konkretną osobę, tak? Ja nie robię takiego projektu dla byle kogo, czyli zakładam, że na przykład jak to byłby projekt dla mojego taty, czy dla mojego męża, no to staram się trzymać tych grafik jakoś tak tematycznie, tak? I tak jak mój mąż na przykład uwielbia motory, no jest generalnie, wiecie, no lubi być elegancki, nie lubi też zegarki fajne, pije piweczko, mm, no to jest, mówię, to jest taki jakby siła męska, nie bardziej.
Tutaj mam jakieś alkohole takie już cięższe, że tak powiem, znowu motor, auto, no bo faceci już lubią dobre auta. Tutaj troszkę na wyrost, <laughs> bo raczej nie ćwiczy mój mąż na razie, ale może kiedyś do motywacyjny taki. Więc jakby nie umieszczałam grafik, które na przykład wiem, że no jakby nie reprezentują go, tak, za bardzo. Teoretycznie mogłabym jeszcze tą, bo też jest złotą rączką, ale tak jakoś średnio. Dużo alkoholi, z kolei nie chciałam przealkoholizować tego projektu, żeby nie było, że to jest tylko dla jakiegoś, wiecie, człowieka, który wiecznie pije. Koń mi też nie pasował, jakby wiecie, buty eleganckie, no raczej nie mój, nie mój mąż na przykład, ani mój tato. Tutaj z kolei też są dużo facetów, jest też jakby nie chciałam znowu, ani to surfing, ani, rozumiecie, czyli staram się robić ten album pod kątem jakiejś, jakiejś tam powiedzmy osoby. W związku z tym tutaj mi już nic nie pasowało i zostawiłam po prostu tylko napis, więc creativity is intelligence having fun, czyli taki, taki fajny jakby napis, że tak powiem, zbiorczy, czyli właśnie, że kreatywność to jest taka inteligencja, która po prostu się świetnie bawi. E, więc na tym skończyłam i tu mówię, tu mogłabym jeszcze jakieś piwko czy coś, ale mówię, no bez przesady, nie będę tutaj robić z tego albumu w ogóle, wiecie, e, bez przegięć. Także tu oczywiście też mamy e, otwarte. Więc słuchajcie, album jest naprawdę bardzo prosty. Ja serdecznie Was zapraszam do tworzenia własnych projektów tego typu. Oznaczania mnie gdzieś w sieci. Nie oznaczajcie teraz Scrapkate, bo mnie nie ma na razie na Facebooku, ale Kasia Grusza na przykład, albo właśnie gdzieś tam podeślijcie. Chodzi o to, żebym ja to znalazła, tak? Czyli jakby nawet nie tyle, żeby link do, do filmu podać, ale byłoby bardzo miło. Ale tak, żebym ja mogła znaleźć te rzeczy, bo wy czasem publikujecie, ale ja tego po prostu nie widzę, tak? No bo to jest osoba, która na przykład nie wyświetla mi się często, więc ja, mi umykają w ogóle te projekty. Więc to jest bardzo ważne, albo nawet w komentarzu mnie wywołać, no jakkolwiek. I słuchajcie, stwórzcie sobie taki albumik, to jest naprawdę bardzo proste. Zobaczcie, to jest jeden papier, drugi papier, trzeci papier. Tutaj mamy tylko czarną okładkę i zobaczcie powycinane elementy. Także serdecznie Was zapraszam do projektowania. A ja zapraszam Was jeszcze przy okazji też dodatkowo na tego live'a, który będzie prawdopodobnie w przyszłym tygodniu w środę. Zapraszam Was do newslettera, bo zawsze w newsletterze ja w dziewięćdziesięciu procentach staram się mówić, co będzie na live'ie w środę. I wtedy będziecie wiedzieć, kiedy to będzie, jak, bo czasem nie uda mi się na przykład w poniedziałek wrzucić grafiki, co będzie w środę, a wrzucę to na przykład w środę rano, tak, albo i w ogóle informacje. Także zapraszam Was do newslettera na stronę w w w kropka scrapkate kropka p l. Tam dostaniecie, jeżeli to pierwszy raz jesteście u mnie i pierwszy raz się wpisujecie, dostaniecie warsztacik darmowy, a raz na jakiś czas taki warsztacik będę też wysyłała do newsletterowiczów, taki w prezencie, taki zamknięty projekt. Także zapraszam Was tam i właśnie na live zrobimy sobie okładkę. Czy zrobimy ją w środku, może jakieś kieszenie, może jakąś kieszeń na kartkę na przykład. Może nawet kartkę zrobimy. No i coś pokombinujemy tutaj na okładce. E, także no, mam nadzieję, że będziecie ze mną. A ja dzisiaj się z Wami żegnam e, i mam nadzieję, że spotkamy się na wspólnym tworzeniu. Zapraszam Was na tego live'a, który się odbył. A dzisiaj się z Wami żegnam i do zobaczenia. Trzymajcie kciuki za mój fan, za mój fanpage. Póki co jestem na Instagramie cały czas jako, jako Scrapkate, także też tam możecie mnie znaleźć. Buziaki i do zobaczenia.
Będzie mi ogromnie miło, jeśli zdecydujecie się wesprzeć ten kanał i moje działania tutaj na kanale. Możecie kliknąć klawisz wesprzyj i dołączyć do teamu, albo klawisz podziękuj i wtedy zostawić grosika w komentarzu. Ogromnym również wsparciem jest wciśnięcie subskrypcji, dzwoneczka i lajka. Z góry dziękuję i zapraszam na pozostałe moje filmy na kanale. Pa!